Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. No i może być problemik z terminowym dostarczaniem prezentów, między innymi na najbliższe Boże Narodzenie. Z powodu globalnego kryzysu łańcuchu dostaw, o którym informują i przed którym ostrzegają między innymi globalne firmy transportowe czy przewozowe, dostarczanie towarów może być zdecydowanie opóźnione, o czym już wiemy od kilku miesięcy, ponieważ z powodu zastojów między innymi spowodowanych przez COVID, czy później przez Olimpiadę i wyłączenie przez państwo chińskie wielu fabryk po to, żeby powietrze nad Chinami było czystsze, towary nie docierają na czas, a ich ceny zdecydowanie rosną. Wyciągnąć można z tego prosty wniosek, żeby między innymi prezenty zamówić dużo wcześniej. Może dotrą. Ale są i dobre informacje, ponieważ norweski Equinor, czyli gigant z branży wydobywczej, bije wszelkie rekordy. Jego zyski za ostatnie trzy miesiące są najwyższe w historii. Jeżeli porównamy to do analogicznego okresu z roku dwa tysiące dwudziestego, zyski wzrosły aż dwanaście razy. Co więcej, gigant odpowiada za dziesięć procent norweskiego budżetu. Przydałaby się taka firma i w Polsce. Na dzisiejszej konferencji prasowej nowa norweska minister zdrowia poinformowała, że pomimo lawinowo rosnącej ilości osób zakażonych COVID dziewiętnaście, covidowe sankcje nie zostaną zwiększone. Więcej informacji i dokładnie opisane znajdziecie u nas na stronie. Zapraszam. Co roku około pięćdziesiąt milionów łososi ginie w norweskich hodowlach. Większość z powodu tak zwanej wszy łososiowej, ale coraz częściej mówi się również o C M S, czyli niewydolności serca. Serca łososiom po prostu pękają. Nie wiadomo dokładnie, co powoduje tą chorobę, ale prawdopodobnie chodzi o stres, kiedy nienaturalnie małe zbiorniki upchane są nienaturalnie wielką ilością osobników. Co roku w Norwegii ginie około piętnaście procent wszystkich hodowanych łososi czy pstrągów, a te, które nie zginą, zjadamy. A w naszym dzisiejszym krótkim, ale bardzo konkretnym i bardzo solidnym artykule znajdziecie i norweskiego, i polskiego kandydata do przyszłorocznych Oscarów. Zapraszam. Mówi się, że Bóg karze złe uczynki między innymi odbierając rozum, dając dokładnie to, co ten ktoś chciał, albo zsyłając plagi. Nie wiem, czym musiała sobie zasłużyć na to, co się wydarzyło norweska biskup mieszkająca na Lofotach, ale po ostatniej wichurze jej twarz nie wygląda już tak jak kiedyś. Dlatego prawdopodobnie na najbliższym nabożeństwie parafianie nie będą mogli się skupić na tym, co do nich mówi, ale jak wygląda jej twarz. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia. Życzę Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego piątkowego poranka. Tak jak i sobotniego, niedzielnego i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.